Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moimi odczuciami związanymi z prowadzeniem profilu na Vinted. Jako że profil tam mam już od prawie dwóch miesięcy, to w ciągu tego całego okresu zdążyłem się nauczyć trochę rzeczy, które myślę, że Wam się przydadzą, jeżeli planujecie zacząć swoją przygodę z Vintedem, albo jeżeli już go prowadzicie i chcecie się czegoś nowego dowiedzieć. Będzie to film też taki, w którym opowiem Wam o różnych przygodach, które mnie spotkały właśnie podczas prowadzenia tego Vinteda i w opisie również zostawię Wam link do mojego profilu, jeżeli jesteście ciekawi, to sobie tam zajrzyjcie. A teraz już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Tak jak powiedziałem Wam na początku, profil na Vinted założyłem już prawie dwa miesiące temu, a dokładniej siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Nie sam, tylko z moim biznesowym wspólnikiem, za namową mojej cioci, która to podczas mojego wyjazdu do Wrocławia zarzuciła taki temat, że babcia ma za dużo ubrań w szafie i fajnie byłoby je właśnie na tym Vintedzie sprzedać. Ja sobie pomyślałem, jako że mam smykałkę do biznesów, że to jest super pomysł i y, czym prędzej zabrałem się za gromadzenie tych rzeczy w piwnicy po przyjeździe z tego wyjazdu. I tych ubrań było tak dużo, że w pewnym momencie zaczęło brakować na nie miejsca właśnie w tym jednym pomieszczeniu i pomyślałem sobie, że skoro ich jest tak dużo, to trzeba wygospodarować jakąś kolejną przestrzeń na to, żeby te ubrania w niej gromadzić. I te ubrania, słuchajcie, zajęły jeden pokój, zajęły drugi, zaczęły się wysypywać z szaf i postanowiłem, że to już jest ten moment, kiedy trzeba zacząć je fotografować i wrzucać. I oczywiście tych ubrań nie było tak dużo, tylko z tego względu, że były mojej babci, dlatego że ja oczywiście dorzuciłem tam również swoje ubrania i y, przez to ten profil stał się profilem uniseksowym, ale o tym powiem później. Teraz chciałbym się skupić na tych właśnie zdjęciach, dlatego że to, y, tak jak y, wbrew temu, co sobie myślałem, nie była taka prosta sprawa. Dlatego, że słuchajcie, robienie zdjęć tym wszystkim rzeczom zajęło kilkanaście dni. Słuchajcie, w pewnym momencie przestaliśmy te rzeczy prasować, dlatego że ich było tak dużo, że dodawanie tego wszystkiego po wyprasowaniu zajęłoby chyba miesiąc, słuchajcie. Tego było naprawdę mnóstwo i w pewnym momencie stwierdziliśmy, że no bez sensu jest to wszystko prasować, dodamy tak jak jest, trudno, będziemy to prasować po prostu przed wysyłką. No i okej, zaczęliśmy robić te zdjęcia i przyszło co do czego, chcieliśmy te wszystkie rzeczy w końcu na ten Vinted wrzucić. I żeby je wrzucić, trzeba było oczywiście założyć profil i yy, wymyśliliśmy sobie, że jako że jest to profil uniseksowy, to nadamy mu nazwę Państwo Wieszak. Ja na początku chciałem, żeby to był Pan Wieszak, ale skoro te ubrania były zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn, to postanowiliśmy, że będzie to po Po prostu nazwa Państwo Wieszak. I po nadaniu nazwy y, trzeba było oczywiście zrobić zdjęcie profilowe. I to było jedno z najszybciej zrobionych przeze mnie zdjęć, dlatego że ja po prostu wziąłem sobie dwa wieszaki, położyłem je na biurko i zrobiłem im zdjęcie. Później szybko je obrobiłem i miałem już gotowe zdjęcie profilowe. Także akurat zakładanie tego profilu nie było jakimś trudnym procesem, aczkolwiek jego późniejsze prowadzenie doprowadziło do mnóstwa przygód, bo po tym jak już je założyliśmy, trzeba było ustalić, jak ludzie będą za nasze rzeczy płacić. Vinted oferuje dwie opcje płatności do wyboru, czyli opcję kup teraz oraz opcję przez przelew. I my na początku, nie wiedząc w ogóle, czym to pachnie i jak to wszystko wygląda, zaczęliśmy czytać sobie forum, dlatego że na Vinted jest dostępne takie forum, w którym znajdują się odpowiedzi na najczęstsze pyta- pytania zadane zarówno przez y, użytkowników, znaczy pytania zadane przez użytkowników, ale odpowiedzi na te pytania są udzielane zarówno przez użytkowników, jak i przez y, oficjalną stronę Vinted, oficjalną, nie, nie wiem, jakąś osobę prowadzącą to Vinted. Także y, te pytania okazały się być niestety nieprzydatne, dlatego że, słuchajcie, dużo osób krytykowało zarówno metodę kup teraz oraz opcję przez przelew. I my, słuchajcie, postawieni w kropce, nie wiedząc co zrobić, na początku odblokowaliśmy obydwie te metody, natomiast później okazało się, że większość osób, w zasadzie wszyscy na początku naszej działalności zaczęły kupować przez opcję kup teraz. I to spowodowało, że całkowicie wyłączyliśmy opcję przez przelew i również usunęliśmy adnotację w opisie naszego profilu, że przez przelew można dokonywać płatności, bo tej płatności już dokonywać nie można było. I oprócz tego, żeby ustalić, jak ludzie będą nam płacić, musieliśmy również ustalić to, jak będziemy te rzeczy wysyłać. Vinted oferuje trzy opcje wysyłki, czyli opcję ruchem, opcję InPostem oraz opcję pocztą polską. I my na początku mieliśmy zaznaczone wszystkie trzy te opcje, żeby znowu nauczyć się, jak to wszystko wygląda. I niestety, słuchajcie, okazało się, że przez pocztę można dokonywać zwrotów, a my zwrotów nie chcieliśmy przyjmować, dlatego że, słuchajcie, na Vintedzie pojawiają się oszuści i my również na takiego się natknęliśmy, ale o tym opowiem Wam później. Wracając do tej poczty, to y, usunęliśmy tą y, opcję z naszego y, Vinteda, dlatego że, no tak jak, tak jak powiedziałem, chcieliśmy się pozbyć tej możliwości dokonywania zwrotów. I później po usunięciu tego wszystkiego, po ustaleniu tej opcji kup teraz i tych opcji wysyłki, zaczęło się to jakoś wszystko rozkręcać i jakoś swoim życiem toczyć do pewnego momentu. Do momentu, w którym nie trafiliśmy właśnie na oszusta. I słuchajcie, to był bardzo dziwny typ, dlatego że to był mężczyzna, który zamówił u nas sobie buty. I my te buty Yy, oczywiście wystawiliśmy, opisaliśmy, dodaliśmy zdjęcia. On do nas napisał, że prosi jeszcze o zdjęcie podeszwy, yy, i czy moglibyśmy dokonać mu rezerwacji na te buty. No i oczywiście zgodziliśmy się, bo on chciał rezerwację tylko do wieczora tego samego dnia, więc wszystko ok, wszystko tam było załatwione. Wysłaliśmy mu te buty i po kilku dniach, po otrzymaniu tej przesyłki, ten mężczyzna do nas napisał i powiedział, że nie zgadza się wymiar wkładki. Słuchajcie, ym, no ja byłem zaskoczony, dlatego że osobiście mierzyłem tą wkładkę i wiedziałem, ile ma ona centymetrów, a miała ona dwadzieścia siedem centymetrów w momencie, kiedy ją mierzyłem. Natomiast ten mężczyzna przyszła, przysz-, przysłał zdjęcie ze, y, z przystawioną miarką do tej wkładki. I ja na początku się wystraszyłem, bo na początku pomyślałem, że naprawdę źle tego buta zmierzyłem. I co teraz, słuchajcie? Ale y, okazało się, że on tą miarkę przystawił po prostu źle i ja mu to napisałem, że y, niestety, ale przyłożył pan miarkę w złym miejscu, jeżeli przyłoży ją pan w dobrym, to wtedy wymiar będzie się zgadzać. I słuchajcie, ten mężczyzna nie odpowiedział na początku, nie wysłał żadnego zdjęcia z dobrze przystawioną miarką, tylko wysłał, y, że znowu ta, pod-, y, ta wkładka się nie zgadza, jej wymiar, i wysłał zdjęcie metki na bucie. I na bucie widniał wymiar dwudziestu sześciu centymetrów, czyli, czyli ani dwudziestu pięciu, przy których on obstawał, ani dwadzieścia siedem, które wyszły mi. I teraz tak, ja sobie pomyślałem, że naprawdę zrobiłem coś źle, ale później dotarło do mnie, że te buty jednak swoje lata miały i ta wkładka mogła się pod wpływem chodzenia w nich, y, rozciągnąć. Dlatego, y, postanowiłem, że zrobię dla tego mężczyzny wyjątek i tą, y, paczkę z powrotem od niego przyjmę. I oczywiście, y, tutaj zaczęło się całe to oszustwo, dlatego że, y, on chciał od razu ode mnie przelew. I ja oczywiście nie byłem na tyle głupi, żeby mu te pieniądze z powrotem wysłać, bo on by mi tych butów nie oddał i ja bym został z niczym. Więc napisałem mu, że po otrzymaniu od niego butów ten przelew mu wyślę. I słuchajcie, zamilkł i powiedział kolejny raz, że, y, on wyśle te buty, jak dostanie przelew. I ja, słuchajcie, mówię, nie, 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 y, sorry honey, ale tak się bawić nie będziemy. Więc ostatecznie zgodził się na wysyłkę paczką pobraniową, której, słuchajcie, po trzech tygodniach do dzisiaj nie otrzymałem. I bardzo się z tego, słuchajcie, cieszę, dlatego że nadal mam te pieniądze za buty i ten facet albo zczaił, że ja po prostu wykryłem to jego oszustwo, albo stwierdził, że jednak te buty sobie zostawi. Także chciałbym Was tutaj przestrzec, przestrzec przed tym, żebyście się nie dali, y, takim ludziom i ufajcie sobie, ale też dokładnie róbcie wszystkie pomiary, żeby później nie było właśnie takich niejasności. Także jeszcze raz przestrzegam Was przed oszustami i zachęcam do tego, żebyście nie wysyłali w ciemno żadnych pieniędzy, zarówno jeżeli coś od kogoś kupujecie, jak i wtedy, kiedy ktoś chce Wam coś zwrócić. Ale nie jest to jedyna przygoda, która miała miejsce podczas prowadzenia przeze mnie Vinted, dlatego że miejsce miała również inna ciekawa rzecz, może mniej dramatyczna niż ta wcześniejsza, ale również bardzo ciekawa, dlatego że słuchajcie, i tutaj już się przyznaję do błędu, źle wymierzyłem paczkę. Kobieta zamówiła od nas buty. Ja te buty zapakowałem, zawieźliśmy je do paczkomatu, otwiera się skrytka, a te buty nie chcą wejść, to znaczy to pudełko z nimi. I ja nie wiedziałem, co ja mam zrobić, bo słuchajcie, otwarta jest przede mną skrytka, ja stoję z zafoliowanym i zapakowanym pudełkiem z butami i nie wiem, co mam robić. I na początku sobie pomyślałem, że nie no, zamknę tą skrytkę, powiem tej kobiecie, że niestety nie udało mi się tych butów wysłać i zapłacę albo z własnej kieszeni, albo poproszę ją o wysłanie mi kolejnej etykiety. I y, na początku myślałem, że naprawdę tak zrobię, ale później stwierdziłem, że dobra, nie będę już tego wszystkiego y, przeciągał i robił jakiegoś zamieszania. Po prostu wziąłem tą paczkę, rozerwałem ją po, pod paczkomatem na oczach innych ludzi i zawinąłem tą oderwaną taśmą same buty w ten połamany i pognieciony karton. Wystawały tam serpentyny i cukierki i różne inne gifty, które do zamówień dodajemy, ale o tym powiem też za chwilę. I zapakowałem to do tej skryteczki. Udało się na szczęście to wszystko zamknąć. Cała ta akcja trwała około kilku minut, więc ja już się bałem, że po prostu ta skrytka albo sama się zamknie, albo y, po prostu nie będzie można jej w ogóle zamknąć i na tym ekraniku w paczkomacie wyskoczy jakiś komunikat, że coś tam się stało i niestety y, to całe zamówienie jest anulowane. Na szczęście nic takiego nie miało miejsca i udało się te buty wysłać. Napisałem później tej pani, że y, bardzo mi przykro i przepraszam za taką sytuację, i, ale niestety musiałem te buty otworzyć i zafoliować je D I Y. Napisała, że rozumie, że nic nie szkodzi, że zobaczy wszystko, jak to dotrze, i dotarło, podziękowała, te wszystkie gifty tam w całości dotarły razem z tymi butami, dlatego yy, przestrzegam Was też przed tym, żebyście uważali na wymiary paczek, bo możecie się nieźle wkopać. A jeżeli chodzi o te gifty, to słuchajcie, podczas tego prowadzenia, prowadzenia tego profilu zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, jakby to, tą całą, ten cały biznes ulepszyć. I przychodziły nam do głowy różne pomysły, które sukcesywnie rea- realizowaliśmy. I jednym z nich było na przykład to, żeby do zamówień dodawać takie karteczki z napisem, z nazwą naszego profilu i z, napis, z napisikiem dziękujemy za zakupy. Ja tą karteczkę tutaj mam, ale pokażę Wam ją na przebitce, bo to jest świetna rzecz, która potrafi wywołać uśmiech na, na ustach klientów, dlatego że już niejednokrotnie dostaliśmy, dostawaliśmy wiadomości, że o, dziękujemy za karteczkę, było bardzo miło, fajnie to zamówienie dotarło i jeszcze taki prezencik, także to jest naprawdę fajna sprawa i polecam Wam również dodawać takie karteczki do zamówień. I kolejną rzeczą, którą sobie wymyśliliśmy, było dodawanie cukierków, szczególnie do tych dziecięcych zamówień, ale nie tylko, do wszystkich wrzucaliśmy jakieś tam słodkie upominki, ale do tych y, dziecięcych rzeczy dawaliśmy tego najwięcej i ludzie również nam pisali, że o, fajnie, dziękujemy, super prezencik. Także to jest coś takiego, co naprawdę potrafi y, nie dość, że załatwić Wam dobrą opinię, to jeszcze wywołać uśmiech na ustach klientów, co jest bezcenne. Także polecam Wam takie rzeczy. I oprócz tych pomysłów musieliśmy również stawić czoła innym wyzwaniom, bo na przykład y, drukowanie etykiet stało się takim wyzwaniem, bo y, ja posiadałem drukarkę wcześniej w innym pomieszczeniu u siebie w domu, ale w związku z tym, że tych zamówień było tak dużo i te etykiety były drukowane praktycznie codziennie, nawet po kilka etykiet dziennie, to ja sobie tą drukarkę przestawiłem do pokoju i tam to wszystko się odbywało i te etykiety były drukowane. Te etykiety trzeba było również pakować do koszulek foliowych, żeby nie zamokły. To było kolejne wyzwanie, bo te koszulki trzeba było kupić albo znaleźć. Na szczęście ja miałem w swojej kolekcji dużo takich koszulek, także jeszcze trochę zapasu mam, ale wiem, że prędzej czy później mi się skończą i trzeba będzie również w takie koszuleczki zainwestować. I tak naprawdę prowadzenie tego profilu to nie jest tylko, wiecie, wrzucanie ubrań i ich wysyłanie, to jest yy, cały backstage tego jest naprawdę bardzo duży i jeżeli planujecie właśnie sprzedać mnóstwo ubrań na tym Vinted, tak jak my, to yy, zastanówcie się dwa razy i przygotujcie sobie na to naprawdę mnóstwo czasu, bo na pewno mnóstwo tego czasu spędzicie na dodawaniu właśnie tych rzeczy. A jeśli chodzi o zarobki na tym Vinted, dlatego że myślę, że to jest bardzo ciekawy temat, to słuchajcie, ja sobie to wszystko podliczyłem i na czterdzieści dwie rzeczy, które sprzedaliśmy, przypadło tysiąc sto siedemdziesiąt złotych przychodu. Natomiast ten przychód to nie jest cały zysk z Vinted, dlatego że od tego tysiąca stu siedemdziesięciu złotych trzeba również odjąć koszty tych karteczek, cukierków, yy, tuszu do drukarki, kartek, na których te etykiety są drukowane oraz paliwa, które trzeba zużyć, żeby te wszystkie rzeczy dowieźć do ruchu i do paczkomatów. Więc z tego tysiąca stu siedemdziesięciu złotych robi się o wiele mniej. Ja sobie tego wszystkiego oczywiście tam nie odliczałem, bo uważam, że to jest bez sensu. To jeszcze nie są aż takie wielkie kwoty, żeby wszystko od tego odliczać, ale ten y, tysiąc złotych około, który z tego został, tak myślę mniej więcej, To nie jest również y, oczywiście to, co y, zostało mi do kieszeni, dlatego że oczywiście sprzedawałem też ubrania babci i z nią umówiłem się tak, że zysk z jej ubrań będzie podzielony po prostu po połowie i ja z moim wspólniczkiem będziemy sobie brać y, połowę z tego i połowę z tego będzie dostawać moja babcia. Ona te ubrania wynajdywała albo w lumpeksach, albo w jakichś innych sklepach, albo miała je po prostu w szafie, a my je fotografowaliśmy, wrzucaliśmy na Vinted i je później pakowaliśmy i wysyłaliśmy, więc uważam, że to był taki uczciwy podział. W zasadzie nadal jest, dlatego że nadal ten profil oczywiście prowadzimy i nadal te ubrania regularnie wrzucamy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co tam na tym naszym Vintedzie jest i chcecie dostać gifcik oraz karteczkę z podziękowaniami za zakupy, to gorąco zachęcam Was na, do odwiedzenia naszego profilu, bo znajdziecie tam naprawdę mnóstwo perełek i już niedługo pojawi się tam jeszcze więcej tych ubrań. Także jeszcze raz Was gorąco zapraszam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, bo już dobrnęliśmy do końca. Powiedziałem Wam wszystkie moje przygody i moje tipy związane z prowadzeniem właśnie Vinteda. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, klikania kciuków w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.